Cześć, chciałem Was powitać na moim kanale Tarot Empatii, na czytaniach dla znaków zodiakalnych na marzec. Czytania będę jeszcze w tym miesiącu robił przy użyciu talii Murder of Crows, która ciągle ze mną jest tutaj blisko. Bardzo mnie inspiruje i udziela wielu ciekawych odpowiedzi. Chciałem Wam podziękować za wszystkie komentarze, za subskrypcje, za lajki, jednocześnie zachęcić Was tak do subskrybowania mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, do udzielania się w komentarzach, właśnie lajkowania mnie. To jest zawsze dla mnie bardzo cenne źródło informacji z Waszej strony. I zapraszam do czytań. Przechodzimy teraz do części z czytaniem dla koziorożca. Czytanie będzie oczywiście w intencji rozpoznania energii, które potrzebujemy wiedzieć, potrzebujemy znać je w tym momencie. Dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia, dla mądrości, którą można w sobie odnaleźć. Tej głębokiej mądrości, tak? Do której mamy dostęp, jeśli tylko otrzymamy odpowiednie wskazówki do losu, od losu. Bo to jest taki paradoks. Los tworzy nas i my tworzymy swój los. I teraz kto w którym momencie przejmie kontrolę? Bo to nigdy nie jest raz na zawsze. To jest proces. Dobrze. Zobaczmy, co jest na spodzie talii. Królowa Buław. A więc właśnie to jest to wzięcie losu za fraki i szarpnięcie nim, tak, żeby skierował wszystko tak, jak my tego chcemy. Bardzo silna energia. Ona może być bardzo motywująca, bardzo promować taką wewnętrzną odwagę, pewność siebie, takie zdecydowanie, ale jeśli będzie wymierzona w nas albo objawi się w jakimś takim autodestrukcyjnym charakterze, to wtedy właśnie może też bardzo zaszkodzić. Taką wzmożoną krytyką. Taką krytyką, która jakby nie pozostawia już pola na nic, tylko trzeba się poddać. Zobaczmy, jak wygląda wasza obecna sytuacja. O, i mamy księżyc.
Czyli coś jest niejasne. Albo jeśli jest jasne, to w taki sposób, który nie przynosi jednoznacznych rozwiązań, nie wyklarowywuje, nie klaruje sytuacji, nie pomaga w tym takim krystalicznym widzeniu siebie i tych ludzi dookoła nas, i tej rzeczywistości, w której jesteśmy, tych problemów, tych spraw, tego wszystkiego, czym się zajmujemy. Księżyc pokazuje tylko to, co tak naprawdę my chcemy zobaczyć, albo czego boimy się zobaczyć, ale nas tam ciągnie w tamtym kierunku. To jest, dla mnie księżyc jest utratą kontroli nad tym polem widzenia, nad tym polem też interpretacji zdarzeń, ale w takim ujęciu bardziej analitycznym, bardziej rzeczywistym, tak? Racjonalnym, można by powiedzieć. Księżyc bardzo głęboko mówi o pragnieniach. I to mogą być wielkie pragnienia, bardzo takie wysokie marzenia na wysokim poziomie, wysokie ambicje, albo ogromne potrzeby też. Też. Tutaj w tym, jakby jeśli ująć to obok tej królowej buław, to ja bym właśnie o tym powiedział, o tych wartościach, które mają wam nadać sens waszej obecnej sytuacji. Tak jakbyście żyli na takiej trochę przestrzeni snu, który ma was wzmocnić, tak? On ma ukierować wasze działanie na jawie. Zobaczymy, jak to będzie jakby w praktyce, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak wy siebie widzicie w tej sytuacji, jako trójkę buław. Czyli zaproszenie samego siebie, aby spojrzeć w tym kierunku, który nas najbardziej interesuje, najbardziej nas przyciąga. To jest koncentracja na tych miejscach albo na tym miejscu, które z jakiegoś powodu, bardzo jednostkowego, bardzo indywidualnego, jest dla nas ważne. To jest chęć wyruszenia w tamtą stronę, tak? Takie poczucie, że niewiele, naprawdę niewiele dzieli mnie od tego, aby spełnić swoje cele. To, co jest istotne i to, co bardzo mi się mocno w tych trzech kartach ze sobą łączy, które się pojawiły, to taka ogromna, bardzo wyraźna intencja, ukierunkowanie na własną intencjonalność, na to, czego ja chcę, czego ja potrzebuję, o czym marzę. Ale też poza Królową Buław wszystkie te karty są Mają jakby taką, przynajmniej księżyc to już w ogóle, ale trójka buław też w pewnym aspekcie może być taką energią pasywną. Jeszcze czekanie, jeszcze się tak można powstrzymać. To jest karta, która mówi, jeśli zrobisz pierwszy krok, to uda ci się dopiąć celu. Wy to w sobie czujecie, wy w sobie widzicie ten potencjał. I jakby ja tutaj widzę właśnie takie nakręcenie się trochę. Natomiast pod tym nakręceniem, tak dookoła, myślę, że panuje pewna niejednoznaczność, którą wy dostrzegacie. I stąd może pewne wahania. Inni was właśnie, że zobaczcie, że inni was widzą jako energię kompletnie, kompletnie taką nie stałą, nie regresywną, ale statyczną. To jest to, co czułem, że tutaj niby mamy kartę ruchu, ale mamy też jakieś zatrzymanie. I ten pustelnik w pozycji, jak widzą was inni, dla mnie to jest potwierdzeniem tego, że tutaj działają dwie strony. Że jakby tutaj bardziej mam do czynienia z sytuacją presji niż takiego prostego uwektorowania energii w kierunku zewnętrznym, w jakimś konkretnym kierunku. Tak, coś sobie wymyśliłem i tam idę. Nie, coś sobie wymyśliłem i teraz tak trochę idę, a trochę nie idę. Może ciągle nie jestem pewien, czy iść. Dla mnie to jest oczywiste, bo energia Księżyca nie jest energią stabilną. Ona ma ogromny potencjał inspiracyjny, natomiast jest bardzo niebezpieczna, że ciężko odgraniczyć marzenia, które potem przeformułujemy w plany. Tak, to co robi trójka buław. Ona przeformułowuje marzenia w plany, ona tworzy konkretną strategię i wchodzi w tą aktywność, żeby to zrealizować. Natomiast Księżyc mówi też o tych marzeniach, które będą tylko marzeniami, które nie będą niczym więcej i czasem lepiej, żeby tak zostało. Bo jeśli wprowadzimy je, spróbujemy je wprowadzić w życie, to tak naprawdę będziemy gonić za czymś, co jest niemożliwe, za jakąś iluzją, za jakąś ułudą. Tak? Zmarnujemy potencjał, który moglibyśmy zrealizować z większą skutecznością i satysfakcją. To oczywiście potem prowadzi do frustracji. Zobaczcie, że inni postrzegają was jako taką upartą osobę, która jest bardzo pewna siebie, bo to łączy pustelnika i królową buław.
Natomiast oni obydwoje żyją zgodnie ze swoimi wartościami. Są skupieni na swoich pasjach, na tym, co jest dla nich ważne. Natomiast o ile w Królowej Buław mamy ta energetyka idzie na zewnątrz, jest ekstrawertyczna, o ile w przypadku pustelnika ta energia, ta pewność siebie, to zamiłowanie do siebie, nawet na takim trochę mistycznym, wysokim poziomie, też narcystycznym, oczywiście, może tak być, jest ukierunkowane do wewnątrz. I tak was postrzegają, tak was widzą ludzie. Tak jakbyście nie do końca wiedzieli, co macie z tym wszystkim zrobić i inni też to widzą, że nie do końca wiecie, co macie z tym zrobić. Myślę, że w jakimś aspekcie ludzie nie do końca jakby nie potrafią się określić w stosunku do was. Jakby, czy wy jesteście dla nich wartościowi, czy jesteście problematyczni. Takie tutaj widzę. Zobaczmy, co było w przeszłości. As. As dla mnie bardzo często mówi o takim zwycięstwu, które jest przeprowadzone siłą, które jest bardzo zdecydowane, ale to jest takie zwycięstwo na poziomie ego. Na poziomie takiej prostej świadomości, takiego racjonalnego, krytycznego myślenia. To jest zwycięstwo, które ma swoje ograniczenia. Na przykład może zostawić pewne ofiary. Coś trzeba poświęcić, żeby to wykreować, żeby to stworzyć. I gdzieś jest to w waszym doświadczeniu. Zastanawia mnie, tak szczerze, czy to wy przeżyliście ten moment zwycięstwa kosztem innych, czy to wy jesteście tutaj tym krukiem, tą wroną nabitą na ten miecz, czy to ktoś przeżył to zwycięstwo waszym kosztem. Stąd takie karty, które też mi się trochę kojarzą z takim męczeństwem, powiedzmy, z takim myśleniem o sobie w kategoriach ofiary. To znaczy, może źle powiedziałem, nie ofiary, ale poświęcenia. O, tego słowa mi brakowało. Duże poświęcenie i teraz właściwie co ja mam z tym zrobić? Mam potencjał, dużo wiem, dużo widzę, dużo czuję, ale jak właściwie, co teraz z tym wszystkim zrobić, jak to poukładać? Zwłaszcza, że kontakt z rzeczywistością zewnętrzną był dla mnie trudnym doświadczeniem, tak? Już tak mówiąc ogólnie, już tak jakby być najbardziej zachowawczym. W tej interpretacji to powiedziałbym, że był bardzo niebezpieczny. I nawet jeśli to wy w jakiś sposób wykreowaliście jakąś rzeczywistość, to wy trzymaliście ten miecz, to myślę, że ona też jakby, że te koszty, które się wykreowały przy okazji, jakby uderzyły też w was.
Być może jakby wyprowadziły was z równowagi bardziej, niż to się wydawało, albo chcielibyście do tego przyznać. Może być też tak, że ta królowa buław naprawdę jest energią działającą z zewnątrz, że to tak naprawdę nie jesteście wy. I to ona tutaj tak jakby ustawiła waszą sytuację życiową w tym momencie. To może być kobieta oczywiście, to może być też mężczyzna, jak najbardziej. Bo tutaj nie ma się co bardzo tak do kwestii płci przywiązywać, zwłaszcza w ogólnych czytaniach, która sprawiła, że nie czujecie się komfortowo, tak? W tym momencie swojego życia. Chociaż, powiem tak, chociaż nie jest źle. Ogólnie nie jest źle. I tutaj jest ten paradoks, nie? Zobaczmy, co jest ukrytym pragnieniem. Albo autentyczną potrzebą. Zobaczcie. Ta karta mówi o chęci, o takiej tęsknocie za pewnym porozumieniem duchowym. Za pewną wspólnotą, za też takim harmonijnym przepływie energii. Mam wrażenie, że bardzo potrzebujecie, żeby te rzeczy, które się wydarzyły w waszej przeszłości, które mają ciężki charakter, które są naznaczone takim elementem, muszę sobie z tym poradzić, muszę sobie to jakoś wszystko poukładać w mojej głowie, żeby to wszystko połączyć z taką świadomością tego, że mam potencjał, że mam siłę, że mam umiejętności, że mam bogate życie wewnętrzne, jakby, że na pewnym poziomie jestem jak najbardziej ukształtowany. Bo te trzy karty, gdyby je tak podsumować, gdyby chcieć stworzyć obraz waszej osoby, jakby łącząc je razem, powiedziałbym, że mówią o kimś, kto ma świadomość swojej wartości, kto ma świadomość swojego potencjału, kto wie, co przeżył, wie drogę, zna drogę, jaką przeżył, wie jakby co to w nim wykreowało, zna też swoją pewną taki element mrocznej strony, tak? Wie, gdzie są jego słabości. Myślę, że bardzo mocno wiecie, gdzie są wasze słabości i to ma dla was o tyle charakter wyzwalający, o ile pozwala wam jakby, jest ta szansa, i o tym mówi Trójka Buław, żeby gdy będę planował moje najbliższe kroki, gdy będę podejmował moje decyzje w sprawach, które mnie zajmują, to będę brał pod uwagę moje możliwości, będę pod uwagę, gdzie na przykład mogę przegrać, gdzie będę słabszy, gdzie sobie nie poradzę, gdzie to ja stanę się częścią problemu. I jeśli my to znamy, jeśli my to wiemy, to wtedy łatwiej jest jakby tak wykreować rzeczywistość, żeby na przykład poruszać się po przestrzeniach, które są dla nas łatwiejsze. I o tym, ta tęsknota za tym, żeby było prosto, żeby było łatwo, żeby można było być sobą, można było siebie realizować, to co kocham w sobie, to co sprawia mi radość i to co sprawia mi szczęście, też co daje szczęście innym, to jakby ta moja aktywność, która daje szczęście innym, która sprawia, że inni czują się przy mnie wygodnie i komfortowo, O tym właśnie mówią kochankowie, tak? To jest ta energia. Czy to mówi też o tym, że gdzieś pod spodem myślicie o miłości romantycznej? No to oczywiście, że też tak może być. Ta karta też mówi o miłości po prostu, o relacjach, o tęsknocie za relacjami. Może o tym mówić. No, natomiast ja zawsze, pamiętajcie, staram się w czytaniach mówić troszeczkę bardziej ogólnie, żeby to było jak najbardziej uniwersalne. Ja po prostu wierzę, że wy to w ten sposób też odczytujecie, tak? Że jakby, żebyście mogli się w tym odnaleźć, żebyście rozumieli po prostu, że harmonia wewnętrzna może oznaczać jak najbardziej miłość, związek, relację z drugą osobą, poczucie szczęścia poprzez kontakt z partnerem, z partnerką, ale równie dobrze ta karta mówi o byciu szczęśliwym z samym sobą. No, to jest oczywiste, tak, dla każdego, kto jakby ma tą świadomość, czym jest szczęście, to wie, że szczęście najpierw się znajduje w sobie, a potem w drugiej osobie. Czasami na odwrót, ale jakby nigdy tylko w jednym aspekcie. Dobrze, zobaczmy, co mamy, co jest wyzwaniem, co jest lekcją. Kapłan. Dużo wielkich arkan tutaj jest. Bardzo dużo. Mamy 4 wielkie arkana i jednego asa. Mam takie wrażenie, jak myślę o tych wielkich arkanach i o tym asie, że to są takie karty podsumowujące. Takie karty, które mają dać, wiecie, taki stempel. Pokazać, to jest ważne, tutaj jest tak, jesteś taki, to są twoje tematy, to jest twoje życie, to są te filary, gdzie teraz jesteś. Kapłan mówi o hierarchiczności i on mówi o relacjach z innymi, ale w taki sposób bardzo skonwencjonalizowany, bardzo ustrukturalizowany. On mówi też o obowiązkach społecznych. Może w moim mniemaniu mówić też o obowiązkach względem rodziny swojej własnej, w sensie tą, którą sami stworzyliśmy, ale też tej, z której pochodzimy. I to jest dla was wyzwanie. Więc myślę, że problemem dla was i to, co was ogranicza, jest takie spełnianie zobowiązań, które ja muszę codziennie wypełniać ze względu na po prostu tą rzeczywistość społeczną, w której funkcjonuję, te struktury społeczne. To może być rodzina, to może być też praca, tak? To mogą być jakieś kwestie, wszystko, co związane z biurokracją, tak? To są wyzwania. Zobaczcie, jaka jest duża tutaj rozbieżność między tym, na jakim wy poziomie jesteście wibracyjnym, a na tym, czego się od was wymaga. To znaczy, bardzo jesteście nastawieni na mnie, na siebie, Ale dookoła was są energie, które mówią: zajmij się mną, zajmij się mną, zajmij się nami. Tak, jeśli właśnie ta królowa buław, a coraz bardziej się ku temu skłaniam, nie mówi o was, tylko mówi o waszym otoczeniu. I kapłan, ja nie mam tutaj żadnej wątpliwości, że ona mówi, że ta karta też mówi o waszym otoczeniu. Być może o jakiejś konkretnej osobie, jak najbardziej. Zobaczcie, gdzie są wasze, jakby, gdzie jest wasza uwaga ściągnięta. Nie do was, nie do was, nie do waszego wnętrza, ale wy macie realizować cudze sprawy, cudzy punkt widzenia. I stąd myślę też ta ucieczkowość. Tak? I te marzenia właśnie o tym, żeby było łatwiej, żeby kontakty, żeby inni ludzie byli wsparciem, a nie wyzwaniem. Ok, zobaczmy, co będzie poradą. Mamy dziesiątkę mieczy, a więc zamknięcie jakiegoś czegoś, co jest bolesne. Ta karta mówi o tym, że coś zostawiamy za sobą, coś kończymy bardzo zdecydowanie, bardzo mocno. Jakby bierzemy na klatę wszystkie konsekwencje tej decyzji, które na pewno nie będą przyjemne ani łatwe, ale podejmujemy taką decyzję, bo mamy tą świadomość, że w ostatecznym rozrachunku bardziej nam to posłuży. To jest pokazanie jako rada. Ja bym powiedział, że dziesiątka mieczy, ona mówi, ja się tutaj kończę. W tym miejscu jakby się kończę. Jakaś część mnie się kończy tutaj. Inni ludzie mogą mówić, że jeszcze nie, że jeszcze jestem gdzieś indziej, że jeszcze mogę coś więcej zrobić, ale ja mówię, że to już jest ten koniec. Dalej nie pójdę. W swoim pomyśle na siebie, tak? Bo pamiętajmy, że to są miecze. Te miecze nie są dosłowne, to nie są noże, które ktoś nam wbija. To nie jest rzeczywistość, która nam wbija te noże. To są koncepcje, to są myśli na temat nas samych. To mogą być nasze myśli, to mogą być myśli innych ludzi. I jeśli zobaczymy tą destrukcyjność, i jeśli na przykład powiemy sobie nie, nie, to naprawdę jest destrukcyjne. To nie jest tak, że ja mogę sobie jeszcze z tym poradzić. To nie jest tak, że ja być może powinienem sprostać tym oczekiwaniom. Nie, może ja powinienem powiedzieć sobie, że nie chcę mieć już z tym nic wspólnego. Że to już mi kompletnie nie służy i jak najbardziej się od tego odgrodzić, jak najbardziej zakończyć to bycie jakby do pewnej eksploatacji, tak? Jeśli miałbym już iść tak w kierunku tej ilustracji i ją tak nazwać, to ta karta mówi o pewnej eksploatacji. Tak, jakby no jest bardzo drastycznie to pokazane. Natomiast to jest karta rady, nie zapominajmy, więc to nie ma być energia, która was ściągnie w dół. To ma być energia, która was ustrukturalizuje, która powie, ok, tu są granice, a macie problem ze strukturalizacją. Macie bardzo duży z tym problem. I o tym właśnie mówi księżyc w waszej obecnej sytuacji.
Tak sądzę, ale też o tym mówi trójka buław, która, tak jak mówię, to jest ktoś, kto ma potencjał, kto jest świadomy tego potencjału, ale jeszcze czeka na znaki z zewnątrz, które to potwierdzą, które go w tym umocnią. A ta karta mówi, zajmij się sam sobą, ogranicz się do samego siebie, bądź całością. Niech to zewnętrzne siły przestaną mieć na ciebie taki wpływ. Niech ta tęsknota za tym kochankiem, kochanką, rozumianym dosłownie, rozumianym metaforycznie, cię nie będzie cię definiowała w tym momencie. Bo jeśli się na tym skupisz, to będziesz tylko doświadczał jakichś oczekiwań w twoim kierunku. Albo oczekiwała. <clears throat> Dobra, mamy teraz jako pierwszy krok działanie, na które powinniśmy zwrócić uwagę w pierwszej kolejności, rycerza mieczy. Zobaczcie, że te miecze się tu powtórzyły na końcu. I to są silne karty mieczy. To jest silne jakby odgrodzenie siebie od tej rzeczywistości zewnętrznej, od tych energii zewnętrznych, tych wpływów, które mają jakby, które tam was ciągną w swoją stronę. Rycerz mieczy wie, co lubi, wie, co chce robić. On jest świadomy swoich wartości, swojego kodeksu, swojej misji i on ją realizuje w sposób bardzo zdecydowany, bardzo szybki, bardzo gwałtowny. Co jest ciekawe dla mnie, że zobaczcie, jaką tą propozycja od tarota, od tego czytania dla was, jako wejście w aktywność jest zaprzeczenie tej karty księżyca, czyli tej bierności, tej pasywności. Tutaj jako rada jest pokazane wejście w aktywność. Dlaczego? Bo jeśli się określimy w granicach swoich, jeśli dobrze rozumiecie siebie, jeśli dobrze rozumiecie swoje wartości i będziecie wiedzieć, co jest dla was autentyczne, a co nie, gdzie jesteście, co możecie realnie zrobić, a czego nie możecie realnie zrobić, to wcale to nie jest tak daleko przejść do pozycji skutecznego działania. Tak? A bo o tym mówi właśnie Rycerz Mieczy. To jest ktoś, kto wie, jak skutecznie skupić się na obranym celu. I to jest ta propozycja dla was tutaj, nie? To ma was uzdrowić. To ma wam nadać ten taki impet i tą strukturę, której wam brakuje w tym momencie. Żeby czuć się bardziej stabilnie, żeby czuć się szczęśliwiej, żeby uniezależnić się od tych wpływów zewnętrznych, które są strasznie wymagające, bo powiem wam, że i ta karta, i karta arcykapłana to są energie, które dużo chcą od innych.
Czasami myślę, że łatwiej może być czasami być królową buław, niż być w relacji z królową buław. Tak mi się wydaje. I tak samo to dotyczy zresztą karty kapłana. Ok, dziękuję Wam bardzo. Zostawcie koniecznie lajka, zostawcie komentarz, dajcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, a podobają Wam się moje czytania, moje interpretacje. Mam nadzieję, że to było dla Was, to było fajne dla Was spotkanie po prostu, że gdzieś odnajdujecie się w tym i było dla Was inspirujące. Także do usłyszenia kolejnym razem. Cześć.